Pierwszy październik, a to oznacza pełnia w Baranie. Księżyc w tym czasie jest na czternastu stopniach do Barana. Pełnia w Baranie to czas, gdy coś zalega i zostaje wypchnięte na zewnątrz. Czy nam się podoba, czy nie, ale musi to się wyjawić. Emocje, myśli, relacje, które były skrywane, domagają się ujawnienia, uwagi. One będą od nas wymagały konfrontacji. Stawiamy czoło, by podjąć pewne decyzje. Decyzje o zamknięciu relacji, decyzje o zak- zakończeniu partnerstwa, o zakończeniu różnych biznesów, które nam po prostu gdzieś tam zalegają. Także i współpracę wszelkie. Tu może być po prostu balans niestety zamknięcia, wycofania się. Czy to złe? Nie. To pozwoli nam się odrodzić. To, co gdzieś dusiliśmy w sobie, wyjdzie na powierzchnię i powiemy dość. Więc cieszmy się z pełni w Baranie, idzie nowe, odcinamy.